Wydaje mi się, że ta druga połowa, tak jak <laughs> mówiłeś na początku, że zupełnie inna, mniej bojaźliwa, byliśmy zdecydowanie odważniejsi w naszych poczynaniach w grze do przodu, w łapaniu wyżej pozycji, więc naprawdę to wygrało dobrze. No niestety tutaj na Legii trzeba strzelić bramkę, żeby zdobyć jakiś punkt i nam dzisiaj to nie wyszło. Do tego straciliśmy też ten niefortunny gol. Ale chciałbym tutaj powiedzieć, że naprawdę duże słowa uznania dla chłopaków, dla młodych chłopaków, którzy dzisiaj zagrali, dla Listka, dla Kuby Piotrowskiego, dla Walskiego. Widać, że ci zawodnicy na pewno są przyszłością Pogoni.
Że ta złość jest, bo Legia była dzisiaj w naszym zasięgu. No smutno nam, że nie udało nam się wykorzystać tego, co mieliśmy. No ale co, trzeba pracować dalej. Za 2 tygodnie kolejny mecz i musimy go wygrać. Jeszcze nie jestem na tyle przygotowany, żeby wytrzymywać całe 90 minut. No ale myślę, że daję z siebie wszystko i wtedy, kiedy jestem na boisku, no to jest dobrze. Znaczy tak, cieszymy się, że kibice przyjechali, że chciało im się w ogóle jechać, że są z nami. No, myślę, że też smutno im się będzie wracać, bo nie udało nam się wygrać, no ale my też dziękujemy za wsparcie, bo no, był z nami dzisiaj taki 12 zawodnik.